Witajcie kochani, a dziś takie pytanie z cyklu Pytanie na śniadanie. I mam dla Was coś takiego specjalnego. Otóż zadaliśmy sobie pytanie, kto myśli o Tobie teraz? Teraz, w tej chwili, w tym czasie, w tych dniach. Kto o Tobie myśli? I jak zawsze mamy wybór, raz, dwa, trzy, więc zastanów się, które wybierasz, a my już szybciutko odpowiadamy. Wybór numer 1. Karta tak zwane czarne przeznaczenie. To znak, że myśli o tobie osoba, z którą masz jakąś niedokończoną sprawę z przeszłości. To może być jakaś dawna miłość, jakiś taki przyjaciel, z którym się popstrykałeś, czy przyjaciółka. A może być też ktoś, z kim masz konflikt. Ta osoba czuje, że wasza historia nie została w pełni zamknięta i zastanawia się, jak potoczyłoby się wasze życie, gdyby było inaczej. Może czuje wyrzuty sumienia lub po prostu tęskni za tym, co było. Czasem bywa, że pojawia się też w twoich marzeniach sennych, więc zwróć uwagę na to, co ci się śni. Jeżeli czasami się też przejęzyczasz, mówisz jakieś imię tej osoby zamiast innej, to też właśnie jest ten znak. 2. Dla tych, co wybrali 2, karta uwodzicielka. I co to oznacza? <clears throat> Że myśli o tobie ktoś, kto czuje do ciebie ogromne przyciąganie. To jest taka osoba, która jest pod wrażeniem twojej charyzmy, pewności siebie, radości życia, tego jak sobie radzisz, takiej twojej magnetycznej osobowości. Możliwe jest też, że ktoś patrzy na ciebie z podziwem, ale może być troszeczkę onieśmielony, by zrobić pierwszy krok. Więc bądź otwarty, otwarta na nowe znajomości, bo ta osoba pojawi się w twoim życiu z jasnym zamiarem. W końcu się odważy. Ale ty już możesz wyczuć, jeśli już ją widziałeś, a na pewno widziałeś gdzieś w przelocie, czy to w sklepie, czy gdzieś indziej, albo nawet i znasz, tylko jeszcze tego nie wiesz. Czy to posłaniec? Jeśli wybrałeś posłańca, to myśli o tobie ktoś, kto wkrótce przekaże ci jakąś bardzo ważną wiadomość. To może być osoba, z którą miałeś niedawno jakiś kontakt, myśli o tobie w jakiejś kontekście jakiejś propozycji, rozwiązania jakiegoś ważnego problemu dla ciebie albo pomóc ci chce w czymś. Może to być oferta pracy, albo zaproszenie na spotkanie, albo po prostu zwykła jakaś wiadomość, która wprowadzi do twojego życia nową energię. No cóż, i tak bywa, więc życzę Wam owocnych znajomości i więcej szczęścia i miłości.